30 prawie dosiodłała. Ale to dobra. Rąbniem bieg w 30, 30 się rozklekocze cała. No już się rozklekotała, jak wyskoczę, to mnie od razu przyczep, to w przyczep od razu walę. Takie rowy. Przyczepa to już prawie obaliła. 30 to już ryje kapcia. O kurwa. <laughs> Nie zarobił. Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. Ej. Ej, niech weź to ktoś szotuje. Szota sobie zrobię, no. Ja pierdolę. 30 zajebała w drzewo. Kurwa. Ty, ale jej się nic nie stało, bo się oparła na zaczepie. I na maskę. Ale chuj. Ja pierdolę. Kurwa. Dyczel to prawie już wyleciał do góry nogami. Kombajn czeka. 30